W Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa w Kępnie odbyło się seminarium podsumowujące praktyki zagraniczne niemieckich uczniów w ramach programu Erasmus plus dwa tysiące szesnaście. Uczniowie z zaprzyjaźnionej szkoły Conerus Schule z Norden w Dolnej Saksonii w Niemczech odbyli trzytygodniowe praktyki u kępińskich przedsiębiorców. W projekcie wzięło udział dwunastu uczniów z Norden, mówi dyrektor szkoły Andrzej Kowalczyk.
Początkowo były duże trudności z pozyskaniem chętnych, którzy by przyjechali do Polski, ale po kilku już wymianach nagle widzimy, że ilość chętnych przyjeżdżających do Polski zwiększyła się. Świadczy to o tym, że dobra marka organizacyjna, jeżeli chodzi o właśnie organizację tych, tych praktyk w Polsce, rozchodzi się bardzo szybko między uczniami w Niemczech, a też i przekonanie nauczycieli niemieckich, którzy przyjeżdżają tu do nas, czy to jako opiekunowie, czy też jako, jako z wizytami monitorującymi, wpływa na to, że tych uczniów jest coraz więcej. Natomiast nasi uczniowie już od lat, jest to nagroda dla uczniów najlepszych i jest dużo więcej chętnych niż możliwość jest wysłania uczniów na takie praktyki.
Młodzież odbyła praktyki na przełomie lutego i marca w przedszkolu sióstr Boromeuszek, w zakładach mechaniki pojazdowej oraz w zakładzie budowlanym.
Also es war auf jeden Fall gut und auch toll. Man hat gute Erfahrungen gemacht, auch viele Erfahrungen, neue Sachen kennengelernt.
Bardzo nam się podobało. Było to nowe doświadczenie z barierą językową.
Und man, ich weiß nicht, man ist plötzlich irgendwie offener für andere Sachen.
Staraliśmy się dogadać po niemiecku, angielsku, rękami i nogami, jak się dało.
Gerade weil man ja auch diese Sprachbarriere hatte, musste man sich irgendwie mit ein bisschen Englisch und Zeichensprache hier verständigen, was man davor auch noch nicht kannte.
Bardzo dużo się nauczyliśmy i zobaczyliśmy. Zdobyliśmy duże doświadczenie, szczególnie zawodowe.
Also ich fand's super.
Oprócz pracy i zdobywania cennego doświadczenia, był też czas na zabawę i zwiedzanie.
Einmal haben uns die polnischen Schüler abgeholt und dann äh, haben sie uns das Grammophon gezeigt. Das war auch sehr gut, da konnte auch ein Mädchen Deutsch sprechen und das war auch eigentlich Breslau haben wir gesehen, zweimal.
Zwiedziliśmy z uczniami z Polski miejscowe puby, między innymi gramofon. Dwa razy byliśmy we Wrocławiu.
Äh, in Breslau ja den Sky Tower, Einkaufszentren, Panorama und äh, nee, Panorama.
Drugi wyjazd był zorganizowany na nasze życzenie. Mieliśmy niedosyt. Zwiedzaliśmy Starówkę, panoramę Racławicką, trochę po sklepach. Byliśmy też w Awrze na wieczorze tanecznym. Bardzo nam się podobało.
Und ähm, das AFRA haben wir besucht.
Obchodziliśmy też Dzień Kobiet w motelu za Miedzą, gdzie spaliśmy. Było to wyjątkowe przeżycie.
Ähm, das Den Energy Dance Club haben wir auch gesehen. <laughs>
Nawet w pionie się udało.